Najmocniejszy okres sprzedażowy zbliża się wielkimi krokami. W tym filmie odpowiemy sobie konkretnie na pytanie, jak wykorzystać czwarty kwartał w dropshippingu. Gdy tak duża ilość klientów wydaje tak ogromne ilości pieniędzy, gdzieś one muszą wędrować, a wędrują do sprzedawców. I sztuką jest właśnie to, aby te pieniądze zgarniać z rynku, które tak czy tak będą wydane. Na szczęście to oglądasz, także będziesz mieć dużo większą szansę od pozostałych osób na wykorzystanie tego czwartego kwartału, gdy oni będą wydawać, ty będziesz zarabiać. A więc pierwszym naszym punktem do wykorzystania czwartego kwartału jest rozpoczęcie sprzedaży, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Sklep możesz założyć w dosłownie kilka minut na platformie Ecomrevolution i również tam znajdziesz instrukcję krok po kroku, jak rozpocząć działanie, jak rozwinąć sklep, a więc nie marnując Twojego czasu, przechodzimy od razu do drugiego kroku. Przystosuj ofertę do nadchodzących trendów. Podstawa to odpowiedni asortyment. Gdy będziesz oferować produkty trendowe, czyli takie, które w tym momencie w czwartym kwartale będą sprzedawać się najlepiej, będziesz mieć ogromną szansę na duże zyski, ale właśnie kwestią na to, aby udało Ci się czerpać te zyski, jest przygotowanie się do tego, a więc wystawienie tych ofert odpowiednich produktów, bo niektóre produkty nie powinny brać Twojej uwagi, brać Twojego czasu, nie powinieneś ich wystawiać, bo możesz zmarnować potencjał tych trendów, które właśnie nadchodzą. Podstawą jest odpowiedni asortyment. Trendy, które pojawią się w czwartym kwartale, to m.in. Halloween, mniej więcej od połowy października do 31 października i wtedy będą sprzedawać się bardzo dobrze kostiumy, ozdoby, przeróżne akcesoria i dekoracje właśnie związane z trendem Halloween. Black Friday od 20 do 29 listopada i to jest jeden z najmocniejszych trendów z całego roku, gdzie tak naprawdę ludzie kupują praktycznie wszystko, ale stricte wtedy najczęściej kupowana jest elektronika, odzież, gadżety, zabawki, przeróżne produkty z wielu kategorii, dlatego sztuką jest po prostu wtedy wystawiać te produkty. W pozostałych punktach podpowiem Ci, jak możesz zmaksymalizować efekt przy sprzedaży jakiegokolwiek produktu na Black Friday. Cyber Monday od 28 listopada do mniej więcej 4 grudnia. Podczas sprzedaży Cyber Monday, podczas tego trendu idealnie sprzedaje się elektronika, jak sama nazwa wskazuje. Mikołajki od 1 do 8 grudnia, czyli troszkę tak rozciągnięty termin, nie do 6 do 8, no bo czasami również są spóźnialscy kupujący i wtedy sprzedają się bardzo dobrze zestawy prezentowe, zabawki, artykuły przeróżne właśnie typowo nastawione pod dzieci, zestawy prezentowe, Również wtedy rozpoczyna się trend sprzedaży choinek świątecznych, a więc również takie choinki możesz oferować w dropshippingu. I zaraz po Mikołajkach okres przedświąteczny, od momentu, gdy się kończy okres Mikołajek, zaczyna się okres przedświąteczny, gdzie sprzedają się bardzo dobrze zestawy prezentowe, biżuteria, kosmetyki, wszystko, ale to wszystko, co nadaje się dla prezent dla drugiej osoby pod choinkę. I ostatni trend czwartego kwartału to Sylwester, gdzie sprzedają się idealnie różne kostiumy, przebrania, odzież, elektronika, hantle, odzież sportowa, artykuły sportowe, bo również wtedy nadchodzi nowy rok, gdzie ludzie stosują tą zasadę już od chyba prehistorii, nowy rok, nowy ja, gdzie nadchodzi nowy rok i od razu chcą również zmienić swoją sylwetkę, poprawić swój wygląd, swoją atrakcyjność, swoją fizyczność. Dlatego zaczynają ćwiczyć na siłowni, kupują różną odzież sportową, kupują hantle, aby przykładowo ćwiczyć w domu. I te wszystkie produkty możesz znaleźć u nas na panelu ecomrevolution, bo jest ich ponad 80 tysięcy na liście, gdzie jednym kliknięciem możesz je dodawać do swojego sklepu, bo mamy taką automatyzację, która po kliknięciu przycisku dodaj do sklepu automatycznie tworzy Ci ofertę, a więc oszczędzasz mnóstwo czasu, możesz jednym kliknięciem utworzyć sobie ofertę. Naszym trzecim krokiem jest optymalizacja oferty. Mamy już wybrane produkty pod czwarty kwartał, wtedy najlepiej na każdy trend dostosować asortyment, ale dobrze jest, jeżeli te oferty są zoptymalizowane, czyli w należyty sposób skonstruowane tak, aby jeżeli ktoś wejdzie na tą ofertę, aby chciał dokonać zakupu. Upewnij się więc, że Twój klient znajdzie w ofertach tak zwane złote informacje, czyli czas wysyłki produktu, metody dostaw, metody płatności, dostępność, opinie klientów oraz czas na ewentualny zwrot produktu. Gdy klient znajdzie odpowiedź na właśnie takie pytania, bo pamiętaj, każdy klient, który wchodzi na Twoją ofertę, zadaje sobie pytanie, kiedy otrzymam produkt, czy ten produkt w ogóle jest dostępny, czy ktoś już go kupił, jakie mam korzyści z zakupu, jaką metodą mogę zapłacić, no bo przykładowo korzystam tylko z karty, a więc chcę się dowiedzieć, czy jak przejdę do płatności, już poświęcę te 5-10 minut swojego czasu, czy akurat będzie tam karta. Także bardzo ważne jest, aby te złote informacje zamieszczać w każdej ofercie. Jest to podstawa do tego, aby osiągać sprzedaż, szczególnie w czwartym kwartale. Czwartym krokiem jest docieranie do klientów. Jeżeli w czwartym kwartale są wydawane tak ogromne ilości pieniędzy przez klientów, to sztuką jest to, aby im się pokazywać. Bo tak czy tak te pieniądze zostaną wydane, ale to zależy, czy u innego sprzedającego, czy jednak u ciebie.
A więc zależy nam na tym, aby trafiać do naszych klientów i do tego możemy użyć dwóch sposobów. Jest to ruch darmowy i ruch płatny. Ruch darmowy to aktualnie bardzo dobry pomysł. Sprowadza się on do przykładowo dodawania reelsów na media społecznościowe, czy to na TikToka, Instagram, YouTube'a, Facebooka. Najlepiej wrzucać równocześnie na tych wszystkich platformach, bo dodanie takiej rolki nie kosztuje Cię ani złotówkę, a jesteś w stanie trafić w viral i osiągnąć ogromne wyświetlenia, które przełożą się również na Twoją sprzedaż. Reelsy mają szansę trafić w viral, ale pod warunkiem, że zastosujesz pewne elementy, pewne zasady, wskazówki, o których teraz Tobie powiem. Dobrze jest, jeżeli produkt wzbudza efekt wow, bo jeżeli produkt wzbudza efekt wow, to z automatu ludzie go sobie udostępniają, oznaczają się, lajkują, zapisują taką rolkę, aby mieć na później, bo taki produkt, który wzbudza efekt wow, ludzie chętniej chcą oglądać, co za tym idzie również kupować. Pamiętaj, aby na początku rolki, najlepiej w pierwszych 2 sekundach, był tak zwany hook, taki haczyk na odbiorcę, bo wyobraź sobie, że jeżeli odbiorca siedzi na takim TikToku już drugą godzinę, przewija ciągle rolki, to tak naprawdę musisz walczyć o jego uwagę, bo jeżeli on scrolluje, to powinno się wydarzyć na początku rolki coś szokującego, coś ciekawego, coś, co sprawi, że on się zatrzyma na twojej rolce. Dlatego tak ważny jest właśnie ten haczyk, taki hook, który sprawi, że klient zostanie na twojej rolce. Dzięki temu również potencjalnie algorytm takiego TikToka, czy YouTube'a, czy Facebooka będzie łapać chętniej taką rolkę w viral. Pamiętaj, aby rolka zawierała dźwięki i hasztagi, które są trendowe i do tego celu dobrze jest użyć narzędzia TikTok Creative Center, który pokazuje, jakie aktualnie dźwięki i hasztagi są w trendzie. Staraj się zachęcać odbiorców do interakcji, czyli do zapisywania rolki, udostępniania jej czy komentowania, tyle że pamiętaj, aby to było w taki sposób subtelny, co sprawi, że jeżeli oni zaintegrują, jeżeli złożą interakcję, czyli napiszą komentarz, polajkują, to również TikTok, Facebook wyłapuje to i masz większą szansę na trafienie w viral. I ostatni element, czyli ostatnia wskazówka na to, abyś trafiał lub trafiała w viral, jest nagranie rolki z ręki, ewentualnie pozyskanie materiału, gdy ktoś nagrywa ten produkt z ręki. Wtedy odbiorcy dużo chętniej zatrzymują się na takiej rolce i ją oglądają, bo nie wygląda jak taka sztywna reklama, a bardziej jako recenzja, gdzie ludzie są bardzo ciekawi opinii właśnie takiego recenzenta. Co do ruchu płatnego, to takie typowe Facebook Adsy, Google Adsy, TikTok Adsy czy influencer marketing, czyli współpraca z influencerami. Piąty krok. Skup się na remarketingu.
Bardzo ważna sprawa, już taka troszkę wyższa szkoła jazdy, ale jeżeli ktoś już odwiedził Twój sklep, zobaczył go, kliknął w Twoją reklamę, przykładowo na Facebook Adsach, możesz do niego docierać drugi, trzeci raz. I warto to robić, bo niektórzy klienci nie są zdecydowani już od samego początku, że jak wchodzą na sklep, to od razu dokonują zakupu, a niektórzy muszą sobie chwilkę dać namysłu. A jeżeli stosujemy remarketing i taka osoba raz weszła na naszą stronę, to później wieczorkiem, jak sobie już odpoczywa po pracy, bo może w pracy zobaczyła Twój sklep i nie miała czasu dokonać zakupu, to wieczorem, gdy już później zapomniała o Twoim sklepie, otwiera Facebooka, a nagle wyskakuje jej reklama właśnie tego produktu, który oglądała. I to jest tak zwany remarketing. Bardzo dużo osób wtedy kupuje takie produkty, jest naprawdę dobra konwersja takiego działania, także remarketing w czwartym kwartale to jest must have. I przykładowo na Facebook Adsach wystarczy, że stworzysz sobie drugi zestaw reklamy i zmienisz w grupie odbiorców na grupę tych osób, które już widziały Twój pierwszy zestaw. I szósty krok, wprowadź ograniczone czasowo oferty. Wartościowe oferty na Black Friday czy Cyber Monday pozwalają Tobie zwiększyć sprzedaż, bo jeżeli wrzucisz taką okresową promocję, przykładowo tylko na 6 godzin i wrzucisz odliczanie na ofertę czy na stronę główną, to odbiorcy, którzy będą trafiać na reklamę i widzieć właśnie tę ofertę czy takie odliczanie, to wzbudza u nich to tak zwany efekt FOMO, czyli szybciej dokonują zakupu, bo boją się utraty właśnie takiej oto promocji, czyli takie odliczania jak najbardziej w przypadku czwartego kwartału wchodzą w grę. Jeżeli chcesz w pełni wykorzystać potencjał czwartego kwartału i zacząć zarabiać na dropshippingu, to jest zdecydowanie najlepszy moment, aby zacząć, aby podjąć swój pierwszy krok. Co więcej, mam dla Ciebie prezent. Program 5K na ecomrevolution.pl, który gwarantuje, że osiągniesz 5000 zł w jeden miesiąc na sklepie dropshipping. I to od całkowitego zera, od początku, nawet jeżeli nigdy nie miałeś lub nie miałaś do czynienia z dropem. Jeśli zależy Ci na własnym biznesie, który rozwiniesz z naszą pomocą, to właśnie ten program daje Ci taką możliwość. Wybieramy tylko osoby ambitne, a więc złóż darmową aplikację i sprawdź, czy to właśnie Ciebie wybierzemy. Jeżeli tak, to otrzymasz od nas gotowy plan działania i gotowy sklep najwyższego pakietu na Ecom Revolution. Nie czekaj, działaj teraz i wykorzystaj ten sprzedażowy szał.